Ogromna szkoła. Dziękuję bardzo. Piękna szkoła, nie wyobrażałam sobie, że tak duży obiekt i tyle różnych przedsięwzięć Spinaker oferuje. Od żłobka poprzez szko- przedszkole, szkołę podstawową, ponadgimnazja, ponadpodstawową, branżowe szkoły, specjalne szkoły, integracyjne oddziały. Niesamowity rozmach tej, tej szkoły, naprawdę.
Pierwszy raz w życiu, i zaraz się rozpłaczę, usłyszałam, że w ogóle y, ktoś docenia placówki niepubliczne. Pierwszy raz w historii naszych placówek pojawił się u nas ktoś z rządu. Ktoś, kto dzisiaj zobaczy, jak faktycznie wygląda nasza praca, jak wyglądają nasze placówki. My jesteśmy placówkami integracyjnymi.
Widzę bardzo duży potencjał tych szkół niepublicznych i dlatego chciałabym je promować, chciałabym, żeby je były docenione, żeby były zauważone, ponieważ one robią, wykonują bardzo dużą pracę, bardzo dużą. My pracujemy teraz nad nową ustawą o kształceniu włączającym i, i będziemy to robić. Taka szkoła to jest przykład takiego właśnie myślenia o rozwoju dzieci, o edukacji. Naprawdę warto to promować i dlatego tutaj jestem.
Dzisiejszym jest to dla nas wyjątkowy dzień i wyjątkowa okazja, pomimo takiej inauguracji rozpoczęcia roku szkolnego. Rozpoczynamy projekt Szkoły Ćwiczeń, projekt, który jest finansowany przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, dzięki któremu będziemy jedną z dwóch wiodących placówek w województwie kujawsko-pomorskim. Jesteśmy niepubliczną placówką integracyjną, jesteśmy takim kompleksem szkół, gdzie kształcimy, yy, proponujemy różnego rodzaju działania edukacyjne dla dzieci od pierwszego roku życia, kończąc na szkołach policealnych, które dają kwalifikacje w różnego rodzaju zawodach. W kompleksie jest czterysta dzieci, oprócz tego jest jeszcze publiczna, druga w Polsce poradnia, nie prowadzona przez jednostkę samorządu terytorialnego, tylko przez osobę fizyczną. Jest również poradnia niepubliczna, ośrodek edukacyjny Promyk, także naprawdę ten wachlarz edukacyjny jest bardzo duży.
Zostań dziś moją przyjaciółką, czeka nas nowych przygód wiele.
Piękny spektakl, pokazane, pokazana była też praca terapeutów, wychowawców. Te dzieci też można je zaangażować w różne przedsięwzięcia. Był dzisiaj przykład.
Posłuchajcie, oto bajka. Pewna kaczka zniosła jajka.
Jesteśmy placówkami niepublicznymi, bo nie tylko szkoła podstawowa, ale również wszystkie nasze placówki to integracja. Tak jak w nazwie szkoły Spinaker, to jest ten drugi żagiel nadający siły do pewnego rejsu po morzu. Tak samo my chcemy z pracą nauczycieli, specjalistów Likwidować, pomagać, żyć właściwie z tymi wszystkimi dysfunkcjami. Obecnie rozpoczynamy piąty rok działalności szkoły niepublicznej, szkoły podstawowej. Słowo integracja nie dla wszystkich jest słowem do końca zrozumiałym. Nie, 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 nie wszyscy również świadomie podchodzą do tego słowa. Niektórzy wręcz boją się tego. Nic mylnego. Należy integrować dzieci od najmłodszych lat. My staramy się to robić już od przedszkola, a jeżeli chodzi o szkołę podstawową, od pierwszej klasy. Wprowadzamy zajęcia w ramach pomocy psychologiczno-pedagogicznej oraz zajęcia w ramach rewalidacji. Oferujemy szeroki wachlarz takich zajęć, czy to zajęcia z psychologiem, pedagogiem specjalnym, tyflopedagogiem, surdopedagogiem, zajęcia integracji sensorycznej, czy też rehabilitacji ruchowej. Niedawno również udało nam się otworzyć gabinet ortoptystki, gdzie wady wzroku udaje się korygować za pomocą różnych ćwiczeń i sprzętu, który nie jest ogólnie dostępny.